Kolej. Otwieramy. Czekolada. Spróbujmy tego. Ostrożnie. To nie jest takie złe. Można to spokojnie jeść. Chcę więcej. To jest dobre. Smakuje mi. Chwila. O nie! O, coś się dzieje. Ups, chyba coś czuję w środku. Zaczynam płonąć! O nie! Robi się bardzo gorąco. Och, Sophie dosłownie zionie ogniem. Co robić? Już wiem. Mam rozwiązanie. Zjem sporo mrożonych cukierków. Przeżuję je. I do dzieła. O, tak. Bum! Widzicie to? Pada śnieg. Ojej, jest nawet za zimno. Ale poradziłyśmy sobie z ogniem, Sophie. Wygrałyśmy. Wszystko w porządku? Tak, w